Siema widzowie, zima zaskoczyła kierowców. Zaraz lecimy na jakieś łąki, lasy. Siema! Witam wszystkich! Piękny, piękny śnieg nas spotkał. Niestety może być problem z audio, tak jak zawsze. Bo niby przyszedł mi adapter do mikrofonu, ale okazało się, że nie zauważyłem i trzeba mieć GoPro Black, a nie Silver, żeby działał. No i taki problem, że wystawiłem na OLX-a kamerkę. Czekam, może ktoś kupi, to kupię tego Blacka. A jak nie, to trudno, będę musiał jakoś kombinować coś z tym dźwiękiem. Może podłączę pod telefon, mikrofon czy coś. Ale to na później, na razie to trzeba nacieszyć się śniegiem. Piękne. Powiem wam, że jazda po ziemi to jest nic w porównaniu do jazdy po śniegu. To się tak zajebiście ślizga. Coś pięknego. I trochę też gaźnik wyregulowałem. Już mi się nie zalewa. Przynajmniej zobaczymy po takiej dłuższej jeździe. Kręćmy sobie. O kurde. Przednie koło to trakcji nie znalazło. Tu jest taki niby lasek. I tu jest... Zaraz, gogle se. O kurde, bez tych gogli jak tu jest jasno. Ej, bo o kurczę, <laughs> ja się ślizga mi noga. Idziemy dalej szukać czegoś. O. Generalnie te GoPro ma tak zajebistą stabilizację ekranu, że jak się jedzie, to nic tej prędkości nie czuć. To znaczy, no teraz to i tak wolno jadę, to pewnie będzie wyglądać, jakbym w miejscu stał. Ale naprawdę, jak się jedzie tak nawet i te 80, to o kurde, ole, stracił przyczepność. To tego nie widać nawet, że to tak jest. A jakby się tak wziął, przejechał tym polem pod ten las. Dobra, sprawdzę.
O! To czy ja wyjadę potem z tego? Oj, wsteczny to by się przydał czasami. Przejechał, tylko teraz gdzie ja chcę jechać? Dobra, tam. Na nowym terenie to nie ma co szans. Oj. A nie. Uuu. Beretta, ty mnie zadziwia. Nie sądziłem, że ona tak bez problemu podjedzie, aż się wystraszyłem. O kurde. Może do tamtego jeszcze lasu sobie podjedziemy. Zobaczymy, co tam jest w ogóle. Kurna, nie mam tego błotnika z tyłu, to jak się odkręcę, wszystko w twarz leci. Oj. Nie, nie ma w sumie nic tutaj w tym lesie więcej niż tamtych jakby górek. O kurde, jaki kamień. Oj. Dobra, jedziemy go naokoło. O, tam jest jakaś dróżka. A czy tu coś jest?
Tu też jest jakaś dróżka. Dobra, to tą dróżką może, co? W lewo coś prosto. Ale tak, to nie widzę tutaj nic ciekawego. O, gałąź. Chyba pękła. <laughs> Tu jest takie... Nie wiadomo co w sumie. Dobra. Żebym ja się czasem nie zgubił gdzieś. Będzie problem. Tam nic nie ma chyba. Nie widać przynajmniej, żeby coś było. O, troszkę gałęzisty, ale jest. Kurna. O, a piernicze. Skupiłem się na gałęziach, a nie zauważyłem, co pod kołem. Też kamień. No. Jesteśmy tu, gdzie był. Dobra. A może w tamtą stronę coś kryje w sobie ten lasek? Nie, tu chyba nic nie ma. O, nie ma nic. No to wracamy na drogę.
Oj. Ślisko, ślisko. Fajnie, bo jest śnieg, a nie jest zimno wcale. Znaczy no, standardowo w ręce. Ale to jeszcze... W tamtym lesie nic nie ma. Tam byłem, tam... Kurna, w ogóle jest taka... O kurczę. Jest taka mgła. Cały ten odcinek, co gaz dawałem, to dupa to bokiem. Tam też byłem, gdzie mgła zasłania. I co najgorsze, ja tu nic ciekawego nie widzę. Tam pojadę, zobaczę, co tam jest. Wydawało, że tu jest jakaś górka, a tu jest kanał jakiś. Nie no, jak ja w to wjadę, to nie wyjadę, to nawet nie próbuję. Nie ma co. I kurczę, widzę, że się ciągnie i ciągnie. Ja nie mam pojęcia dokąd. Tam też nic nie ma ciekawego. Tu jest przejazd. Dobra, to przejedziemy sobie. Jak tam nic w tym lesie nie widać, to może do tamtego? Tam też. Ja nawet nie wiem, czy tam las jest gdzieś, jest taka mgła. A jakaś tam dróżka jest teoretycznie. Więc nie mam pojęcia. Idę tam sprawdzić obok się jest o to. No i z tego co widzę, to lipa. Nie ma nic. Tam coś wycinają. Opa. Dobra. Jak wycinają tam, to zawracam. Fuck. <laughs> Tego się nie spodziewałem. Ech. Dobra, może trochę się spodziewałem. <laughs> Ale nie. <laughs> Nie aż tak. Dobra. Jedyna opcja to go No właśnie. Zaraz weź go tak, chłopcie, przestał, żeby to się nie uszkodziło nic. Dobra. Na szczęście te krosy są o wiele lżejsze niż ścigi. Dobra, jadę tamtą dróżką. Może coś będzie. Nie wiem, w sumie czy to dróżka, czy to po prostu tak śnieg napadał. Dobra. Pierniczę to. Ale no stąd to nawet nie widać tego lasu tamtego. To a tutaj to ktoś mieszka. No nie, to zawracamy. Dobra, ja to bym chciał teraz trafić do tamtej drogi, którą ja jechałem. To jestem w lepszej sytuacji niż ja myślałem. No tutaj to nie jeżdżone nawet. Jakieś górki. Nie widać nic. Żadnych górek. Lipa, przydałyby się. O, a te koło z przodu to chyba coraz bardziej się <laughs> wygięte robi. Na nowy sezon to chyba już będzie jednak trzeba je zmienić. Specjalnie jadę tak trochę wolniej, żeby było słychać to, co mówię. A tam faktycznie ktoś drewno ścina. Tak już robimy taki odcinek. Poznajemy nowe miejsca. To i sprawdźcie sobie jeszcze las, jak tu jesteśmy. A, niestety. Lipa. O, a tam? Ale tam to pewnie jakiś stawik. Mi się wydaje. Co to? Ej. W sumie?
Że tak powiem, sprawdźmy to, co tutaj jest. No myślę, że... Oj, kurczę. Chyba nie ma tu wody. Ta, nie ma. Tylko... Dobra, wjadę, tylko żebym wyjechał potem. Tutaj te bolce, pierdolce. Dobra. Próbujemy. Raz się żyje, jak to mówią. Może się uda. Ach. W ogóle najważniejsze pytanie. Nie. Czy ja w ogóle sam wyjdę stąd? Ja się boję tu wjeżdżać. Ja coś czuję, że nie wyjadę. Ale spróbujemy. Sprawdzę się tylko, czy to się nagrywa, czy to warto takiego wysiłku. Dobra, nagrywa się. Co, próbujemy. Tylko się zastanawiam, czy... Nie no, chyba po prostu jakoś zjadę. Aj, ciężka sprawa. Lipa, bo jest śnieg. To jest prawie pionowe. I się boję, że nie wyjadę. Ale zobaczymy. Dobra. Wjechać to wjechać, jak ja już się zjechać boję. Ja pierdzielę. Gdzie ja się przechylę do przodu? Dobra, chyba na kozaka trzeba to zrobić, co? Na stojaka. No. <laughs> Dobra. Na kozaka. Ale głupotę zrobiłem. Się nie podjadę. Tutaj tym bardziej szans nie ma. Dobra. <laughs> Próbujemy. Tylko najpierw sobie wykręcę jakoś.
Ciekawy jestem, czy dam radę. Jest tak ślisko, że ja pierniczę. Lipa, może być problem z prędkością. I to taki spory. Nie wiem, czy z dwójki nie ruszyć. Dobra, próbujemy. Nie no! Tego to ja się nie spodziewałem, że ona tak wyleci. Jak z procy. Nie no, jestem pod wrażeniem. Normalnie strach był większy niż w ogóle było tego warto. Się ona bez problemu nie pyta. Po prostu jedzie. Dobra. Bo ja to chciałbym wrócić. Jeszcze kiedyś przejadę. I z tamtej drugiej strony spróbuję podjechać, gdzie jest jeszcze gorzej. Bo jest tak jakby pion i jeszcze nad nim coś tam. No ale jak wyleciała skubana. Jakbym wiedział, że ona tak bez problemu pojedzie, to bym na dwóch nogach stała, stałem na jednej, bo mówię, nie dojedzie, to zeskoczę chociaż szybko. A ona pyk, bez problemu. W ogóle jako tako ją wyczyściłem. Typu łańcuch naciągnąłem, wyczyściłem go. I co tam, felgi troszkę poczyściłem. I siedzenie. Mam taki specyfik do skóry, że teraz jak siedzę na nim, to się ślizgam cały. Nie wiem, czy on przymarzł, czy co.